Ostatni raz wypowiadam się na temat wojny. Ostatnio oglądałem wywiad z Putinem i z prezydentem Polski. Głosowałem na ciebie, dlatego tylko, żeby nie wyprzedawać polskiej ziemi, ale okłamałeś tego Putina, mówiłeś, że Polska z nikim nie walczyła, jak była w Iraku, niby z misją pokojową, a walczyliśmy w Iraku. To jak nie walczyliśmy? Drugie źle zrobiłeś. Podszedł cię, chciał z tobą rozkręcić interes, żeby interesy, gotówka musi przepływać przez Polskę, czyli rurociąg do Niemiec i prąd, kurwa, dla nas z energii atomowej od niego by się przydał i inne. W ogóle masz tam jakieś głowy do biznesu, prowadzenia interesu, przepływu gotówki i robienia białe, to jest, że jesteśmy solidarni dla innych krajów i oni też mają białe. A ty wolisz czerwone i on czerwone, czyli on się nie będzie pierdolił, tylko mówi, że zacofany. No to pierdolną, mamy wodę, oni mają wodę, a wody jest mało na świecie. Pierdolnie kozła ofiarnego Polskę zatrują, dobra naturalne nam zabiorą w takich kamizelkach przeciwpromiennych, połowa ludzi poginie. Taką mam schizofrenię, tak mi mówi. Co jeszcze będzie? Dobra, ty się schowasz do schronu. Dobra naturalne zabiorą. Inni, nie Rosja. Rosja już będzie zniszczona i Polska, bo ma białe i czerwone we fladze, mieliście się dogadać, co chodzi o interesy. Tak cię podszedł. No i przegrałeś debatę, nie masz pojęcia i tyle, że nie wyprzedawać Polski to dobrze. Powinieneś mieć lepszych doradców. Teraz są bomby atomowe, powiedział Einstein, że czwarta wojna będzie na kije. Jak zabraknie Rosji i Polski, to marny ten los tego świata. Mamy najwięcej wody i woda to złoto, a jak jeszcze nie wyparowała, trzeba rozdać ludziom ubogim, trzeba zarobić na wodzie, trzeba podpisać umowy z Chinami. Nie będę powtarzał się 100 razy, kurwa, co masz robić. Idioci, kurwa, głupi. I mi dajcie spokój. O, tak miało być. Tak miało być. Tak miało być, a będzie kurwa nic. I to nie ja mam broń, ze mnie nie róbcie przestępcy.